W poprzednim filmie pokazywałam, jak dodawać adnotacje do dokumentów. Dziś krótko opowiem, jak za pomocą feedu informować kolegów z pracy o zmianach dotyczących dokumentu. Mam tutaj grafikę. Jest to projekt auta do reklamy o ELO. Przybiję pieczątkę, podoba mi się, zatwierdzam. W feedzie ELO wybiorę tak zwany ad. Chcę przede wszystkim dać sygnał do działu marketingu o tym, że zatwierdzam projekt i według mnie może iść do druku. Utworzę post. Popatrzmy teraz z widoku pana Seana Robertsa. Jest on członkiem działu marketingu. W swoim ELO dostaje wiadomość ode mnie, sygnał zatwierdzone. A kiedy klika na ten wpis, przenosi się do dokumentu, o którym mowa. Pan Roberts chce ustawić hashtag, który będzie kojarzył się z tym projektem. Mimo że wiadomość ode mnie pojawi się na stronie głównej ELO tylko pracowników działu marketingu, inni dostaną zawiadomienie o pojawieniu się nowego hashtagu od pana Robertsa. Utwórz. Spójrzmy z tej okazji do ELO pana Schmidta. Nie ma wiadomości ode mnie o zatwierdzeniu projektu, ale wyświetlił mu się hashtag pana Robertsa, który nie ograniczył wiadomości do konkretnego działu. A kiedy kliknie w ten hashtag, zostanie przeniesiony do dokumentu i widzi już całą historię feedu. Nic nie jest ukryte, każdy może ją zobaczyć, nie ograniczyliśmy widoczności postów. A gdybyśmy jednak chcieli je ograniczyć, jestem ponownie na swoim koncie ELO. Idę do tego dokumentu i wpisuję na przykład: proszę o przesłanie tego projektu do druku. Jeśli mam powody, aby ograniczyć widoczność, klikam w ikonę z okiem i wpisuję grupę bądź dział, dla którego ma być widoczny. Wybieram Management i dodaję post. Spójrzmy na widok ELO pani Thompson, która należy do działu, do którego wysłałam post, czyli Management, więc jej widok tego dokumentu wraz z feedem wygląda tak. A już na przykład pan Sean Roberts jest w grupie marketingu i posta nie widzi. Jednak całą ogólnodostępną historię feedu już tak.
Jeśli chodzi o feed, nie mówimy w nim o sprawach, które są priorytetowe do zatwierdzenia. Do tego raczej służą obiegi. Feed działa na zasadzie współpracy. Można wprowadzić poprawki, dopiski, zadać pytanie, złożyć wyjaśnienie, tak aby osoba, która otworzy ten dokument, pracowała z nim efektywniej, skracając sobie drogę o dobre porady kolegów. Jest jeszcze taka funkcja w Elo do opiniowania, ankieta i bardzo dobrze się sprawdza do pracy nad projektami, ale o tym opowiem w kolejnych filmach.